Hejka, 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 witajcie kochani. To, co tutaj widzicie, to najnowsza kolekcja świąteczna, taka bożonarodzeniowa od Alchemy of Art. Cudowny czas Bożego Narodzenia. Jest to kolekcja, słuchajcie, przecudowna, klasyczna, a jednocześnie z pazurem. Mamy tutaj, słuchajcie, oczywiście em, bloczek piętnaście na piętnaście i na e, okładeczce mamy, słuchajcie, tutaj takie, e, powiedziałam, trochę vintage'owe obrazki, ale też, słuchajcie, czarnego koteła e, z prezentem. Na okładce trzydzieści na trzydzieści mamy takie karty do Project Life'a, czy do robienia, wiecie, klapek na przykład w albumach. Natomiast jeżeli chodzi o okładkę tego bloczka dwadzieścia na dwadzieścia, to mamy tutaj tagi. Uwielbiamy tagi. Ręka do góry, kto lubi tagi, ja uwielbiam. Bardzo mnie cieszy to, że również tutaj są na okładce. No dobra, to może przejdźmy teraz do papierów. Mamy, słuchajcie, przepiękna. Ta kolekcja jest cudowna. Z jednej strony taka, wiecie, klasyczna, a z drugiej strony no jednak ma tego pazura, tak? Tu się pojawia, słuchajcie, czarny kolor. E, mamy, mamy tutaj, wiecie, dużo napisów, mamy nuty, ale mamy też, słuchajcie, pianino, tak? I e, nie wiem, jakieś nuty kolęd na przykład. Przepiękny arkusz. Na drugiej stronie, słuchajcie, mamy taki wzór jak na poduszce. Następna strona przecudowna, słuchajcie, ja już widzę takie deeleczki tutaj jakaś i, i tak samo tutaj, mm, mega, bardzo mi się podoba ten arkusz. A z drugiej strony mamy przecudowną y, zieleń i tutaj, słuchajcie, tu jest jeszcze krata. Uwielbiam takie przejścia, naprawdę uwielbiam, jak tu się dużo dzieje. Oczywiście mamy też jakieś te płatki śniegu, przepięknie. Kolejny arkusz, taki, słuchajcie, mega klasyczny. Taki, jest taki, wiecie, spokój bije z tych papierów. A tutaj jednocześnie taka czerwień, słuchajcie. I też jakieś tam e, wzory. I też mamy tutaj, słuchajcie, dużo, mm, dużo e, jakichś takich napisów. E, mamy też płatki śniegu. Przepięknie to wygląda. Kolejny arkusz. Znowu, słuchajcie, taka po prostu e, cisza świąteczna, cisza i spokój.
A z drugiej strony mamy taki piękny, e, zielony wzór na beżowym tle i e, tutaj białe też dodatki. I kolejny arkusz. I znowu ja tu widzę, słuchajcie, kartki D L-ki. Po prostu przepiękne, albo nawet w tej formie kartki D L-ki też by cudownie wyglądały. E, I ten arkusz mi się, słuchajcie, mega podoba. Ja uwielbiam takie tła. Mamy tutaj e, dużo przejść takich kolorystycznych. One pięknie e, współgrają te kolory ze sobą, a jednocześnie dużo się tutaj dzieje. Cudowny arkusz. I kolejny, słuchajcie, gdzie mamy ten znowu taki poduszkowy, jakby ktoś go, wiecie, wyszywał, taki wyszywany wzór, a tutaj pełno kwiatów. I po drugiej stronie mamy taką cudowną kratę i oczywiście też tutaj takie, wiecie, troszeczkę jakby przetarcia, rozjaśnienia. Bardzo mi się podoba ten, bardzo mi się podobają te papiery, naprawdę, mega. I słuchajcie, do tej kolekcji jest ogrom dodatków, po prostu ogrom dodatków. Zacznijmy może od tego zestawu dodatków. Tutaj mamy sześć stron. Na okładce takie przepiękne kwiatowe kompozycje, takie wianeczki na drzwi. I teraz zobaczmy, co my tutaj mamy. Piękny ten pociąg, słuchajcie, bardzo mi się podoba, ale też ta kawa tutaj z tymi słodziakowe to wszystko. Na następnym, słuchajcie, też trochę słodyczy. Mamy znowu pianino, maszynę do napisania listu do Świętego Mikołaja, mamy przystojniaka, ale też mamy, słuchajcie, tatę z córką lepiącego bałwana. Przepiękny arkusz. I kolejne Mikołajki. Mamy ciężarówkę, tutaj jeszcze tylko choinki brakuje, słuchajcie, mamy dużo prezentów. I tutaj, słuchajcie, takie właśnie czarne tablice, te czarne dodatki. Przepięknie, słuchajcie, one będą się komponować z tymi papierami. Przecudowne. A, tu jest nawet, słuchajcie, skrzynka na listy? Chyba tak. Cudno. I kolejny, o, ja miałam kiedyś labradora, właśnie był taki czarny. Mm, przepiękny. I tu mamy, słuchajcie, kolejny pociąg. Przecudowny. Mamy misia. Przepiękny arkusz. I kolejny tutaj mamy, słuchajcie, bałwanka. <gasps> Jakie to jest cudne. Ojejciu, przepiękne. Bardzo mi się to podoba. I ta choineczka czarna. Cudo. I, i ten labradorek taki mały. Mm. No dobra, prze, przepiękne te dodatki. Ale to słuchajcie, jeżeli chodzi o dodatki, to nie wszystko. Mamy jeszcze takie dodatki, które są dostępne mm, osobno. I mamy tutaj, słuchajcie, yy, paseczki. Przepiękne.
Przepiękne te dodatki, przepiękne na tych paseczkach. Tutaj takie, słuchajcie, bardziej w złocie. Mamy takie płatki śniegu, sweterek, kula. I tutaj mamy kilka postaci. I kolejny arkusz. Kolejne, słuchajcie, przepiękne. O, tutaj nawet mamy takie, wiecie, zwierzaczki. Mamy pierniczki, domek z pierniczków i serduszka, i kolejne pierniczki, choineczki pierniczkowe i serduszka pierniczkowe. Mamy też, słuchajcie, arkusz z Mikołajami, a po drugiej stronie piękna zieleń. Mamy arkusz z kwiatami. Przepiękne są te kwiaty, idealnie będą pasować. I one, słuchajcie, mają, em, tak, są dwustronne i z jednej strony jest taka rameczka. Dajcie znać, czy lubicie tą rameczkę, bo ja uwielbiam, jak ta ramka jest taka, wiecie, troszeczkę większa, bo wtedy łatwiej mi się wycina. Wycinacie po tej stronie, czy po tej? Dajcie znać. No i słuchajcie, jeszcze, to nie koniec tych dodatków. Mamy też, słuchajcie, taki piękny arkusz z drzwiami i oknami. Nie no, to po prostu uwielbiam. Nie no, taki widoczek, słuchajcie. To jest mega. Te drzwi też mi się mega podobają do takiej, wiecie, jakiejś górskiej chatki. Mm, cudowne. A z drugiej strony popatrzcie na ten wzór. Ja jestem po prostu zachwycona. Nie wiem, którą stroną użyję, bo uwielbiam ten, ten wzorek. Następnie mamy, słuchajcie, tutaj takie cyferki do, do czego? Do kalendarza adwentowego na przykład, albo do grudniownika, jak ktoś, jak ktoś prowadzi i robi. Piękne, bardzo mi się podoba ten pomysł. Tutaj mamy jeszcze takie, wiecie, świąteczne bingo troszeczkę. Mamy piękne karty, piękne dodatki, a po drugiej stronie mamy zieleń, która też jest tutaj taka poprzecierana. Mamy też, słuchajcie, przepiękne postacie i panów, i panie, i dzieci, i rodziny. E, Przecudowne. I po drugiej stronie mamy też taki wzór. Tutaj też są przepiękne, słuchajcie, śnieżynki. I słuchajcie, ostatni, e, ostatni arkusz jest po prostu the best of the best. Dla tych wszystkich, którzy w święta wyjeżdżają, lubią ciszę, spokój i ciepełko i jadą sobie, słuchajcie, w jakieś ciepłe kraje, to żeby też mogli sobie stworzyć, słuchajcie, pamiątkę z tych swoich świątecznych wojaży. To powstał przecudowny, słuchajcie, ja naprawdę myślę, że to jest rewelacyjny pomysł na takie świąteczne, ale też egzotyczne dodatki do kolekcji właśnie świątecznej. Po prostu piękne, piękne plaża, słuchajcie, i prezenty, i choineczka, i tutaj, wiecie, nawet, e, nawet bałwan zrobiony ze śniegu po prostu na plaży. Rewelacja, czemu nie? A z drugiej strony mamy, e, mamy paseczki. No dobra, słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o tą kolekcję. Bardzo dużo dodatków, bardzo piękna kolekcja. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy skradła Wasze serca, bo ja powiem szczerze, że naprawdę mega, mega, mega mi się podoba. Właśnie to, że jest taka, wiecie, no nieoczywista, ale jednocześnie bardzo piękna. No dobra, słuchajcie, buziole przesyłam i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!